Niedokrwienie jelit. Niedokrwienie jelit to grupa chorób, w których dochodzi do niewystarczającego dopływu krwi do ściany jelit, prowadząc do niedotlenienia i uszkodzenia tkanek przewodu pokarmowego. Wyróżnia się trzy główne postacie kliniczne. Ostre niedokrwienie jelit, przewlekłe niedokrwienie jelit oraz niedokrwienne zapalenie jelita grubego. Część pierwsza. Ostre niedokrwienie jelit. Ostre niedokrwienie jelit to stan nagły spowodowany nagłym upośledzeniem przepływu krwi przez naczynia krezkowe. Może prowadzić do martwicy ściany jelit w krótkim czasie. Przyczyny ostrego niedokrwienia jelit. Zator tętnicy krezkowej górnej. Zakrzepica tętnicy krezkowej. Zakrzepica żyły krezkowej. Niedokrwienie nieokluzyjne związane z niskim ciśnieniem perfuzyjnym. Czynniki ryzyka. Migotanie przedsionków. Choroba zakrzepowo-zatorowa. Miażdżyca naczyń trzewnych. Wstrząs. Ciężkie odwodnienie. Sepsa. Objawy ostrego niedokrwienia jelit. Nagły silny ból brzucha. Nasilony dyskomfort. Wymioty. Biegunka. Krwiste stolce w późniejszej fazie. W badaniu fizykalnym początkowo brak objawów otrzewnowych, a w fazie martwicy obrona mięśniowa, zatrzymanie gazów i stolca, ciężki stan ogólny. Diagnostyka. Angiografia T K, metoda z wyboru. Angiografia konwencjonalna, szczególnie gdy rozważa się leczenie wewnątrznaczyniowe. Badania laboratoryjne, leukocytoza, kwasica metaboliczna, podwyższone D-dimery. Leczenie ostrego niedokrwienia jelit. Rewaskularyzacja naczyń, tromboliza, embolektomia, angioplastyka. Chirurgiczne usunięcie martwiczego odcinka jelita. Leczenie wspomagające, płyny, antybiotyki, tlenoterapia. Rokowanie zależy od szybkości rozpoznania i leczenia. Opóźnienie skutkuje wysoką śmiertelnością. Część druga. Przewlekłe niedokrwienie jelit. Przewlekłe niedokrwienie jelit, czyli angina brzuszna, rozwija się powoli w wyniku miażdżycy naczyń trzewnych. Dochodzi do ograniczenia przepływu krwi w czasie zwiększonego zapotrzebowania metabolicznego po posiłkach. Główne objawy. Bóle brzucha pojawiające się po posiłkach. Spadek masy ciała. Unikanie jedzenia z powodu dolegliwości. Biegunki tłuszczowe. Niedobory pokarmowe. Typowe objawy występują po upływie piętnastu do trzydziestu minut od rozpoczęcia posiłku i utrzymują się godzinami. Diagnostyka. Angiografia T K naczyń trzewnych. Ultrasonografia dopplerowska naczyń krezkowych. Rezonans magnetyczny. Klasyczna angiografia cyfrowa, metoda referencyjna. Leczenie. Angioplastyka z implantacją stentu. Chirurgiczne pomostowanie naczyń krezkowych w rozległych zwężeniach. Modyfikacja czynników ryzyka miażdżycy, leczenie nadciśnienia, cukrzycy, hipercholesterolemii, zaprzestanie palenia.
Wczesne rozpoznanie i rewaskularyzacja zapobiegają progresji do ostrego niedokrwienia i martwicy jelit. Część trzecia. Niedokrwienne zapalenie jelita grubego. Niedokrwienne zapalenie jelita grubego to najczęstsza forma niedokrwienia przewodu pokarmowego. Wynika z przejściowego niedotlenienia segmentów jelita grubego w przebiegu hipoperfuzji lub skurczu naczyń. Typowe lokalizacje. Zgięcie śledzionowe. Kątnica. Esica. Czynniki ryzyka. Choroby sercowo-naczyniowe. Hipotonia. Niewydolność serca. Dializoterapia. Ciężkie odwodnienie. Leki obkurczające naczynia, na przykład sympatykomimetyki, digoksyna. Objawy. Nagły ból brzucha. Biegunka. Krwista biegunka. Tkliwość powłok brzucha. Diagnostyka. Kolonoskopia z biopsją, złoty standard. T K jamy brzusznej, pogrubienie ściany jelita, obrzęk. U S G, ograniczona czułość. Obraz histopatologiczny, martwica powierzchowna śluzówki, przekrwienie, obrzęk błony podśluzowej, nacieki zapalne. Leczenie. Leczenie zachowawcze, nawodnienie, dieta płynna, antybiotyki. Chirurgia, tylko w przypadku martwicy i perforacji. Rokowanie jest zwykle dobre, szczególnie przy łagodnych postaciach i wczesnym leczeniu. Podsumowanie kluczowych różnic. Ostre niedokrwienie jelit. Nagły początek, silny ból, wysokie ryzyko martwicy. Wymaga pilnej interwencji chirurgicznej lub wewnątrznaczyniowej. Przewlekłe niedokrwienie jelit. Bóle po posiłkach, spadek masy ciała, postępujący przebieg. Leczenie rewaskularyzacyjne planowe. Niedokrwienne zapalenie jelita grubego. Najczęstsza forma, zwykle łagodny przebieg. Przejściowe niedokrwienie ograniczające się do śluzówki. Leczenie zwykle zachowawcze. Z punktu widzenia egzaminacyjnego. Angiografia T K, metoda diagnostyczna pierwszego wyboru w ostrym niedokrwieniu. Kolonoskopia, podstawowe narzędzie w niedokrwiennym zapaleniu jelita grubego. Objaw bólu po posiłkach, kluczowy dla przewlekłego niedokrwienia jelit. Jeśli podoba Ci się ten podcast i chcesz być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, zasubskrybuj nasz kanał. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć jeszcze lepsze materiały edukacyjne dla lekarzy.